Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Z tej strony Karol. W tym odcinku idziemy na grzyby. Jaki duży grzyb! Jaki duży grzyb! Koźlarz. Koźlarz. Dziś upalny dzień. trzydzieści stopni, w domu dwadzieścia sześć. To się nie dziwię, że jest tak mało grzybów. O, jakiś... Co to jest? O, koźlarz! Mały. Czerwony, koźlarz czerwony. I kolejna miejscówka. Tak se tu idę i patrzę, a tu krowiak podwinięty. O, tu coś jest. Koźlarz, koźlarz. Jestem teraz na miejscówce takiej typowo maślakowej. O, maślak. I tu dwa kolejne. I tu kolejny. I jeszcze jeden. I tu taki mały. O, tu taki mały. I tu jeszcze. Zbierałem sobie te maślaczki. O, tu kolejny. I jeszcze jeden. O, jeszcze jeden. Koleżka. I tu jeszcze.
Tu sobie tak idę. I tu muchomorek. Jaki tam duży grzyb! Jaki duży grzyb! Borowik! Borowik szlachetny! Borowik szlachetny! Już taki starszy. Ląduje do koszyka. Nasze dzisiejsze zbiory jak na razie.